Hej, witajcie widzowie. Dzisiaj znowu zagramy na Minecraft 1.20. I dzisiaj mam plan zrobienia farmy krówek właśnie i najpewniej tutaj będzie. Ale najpierw potrzebuję zboże, a jakieś powinienem mieć, z tego co pamiętam, w skrzynce. Nie, tu nie ma. Tu nic nie ma. O, tu jest. Dobra. Nie no, w sumie jeden snopek powinien starczyć, no bo jednak po co mi więcej. No i potrzebuję jeszcze drewna. O, tu mam drewno, żeby zrobić płotki. Gdzie są patyki? O, tu mam patyki właśnie. Ale po co robić nowych? I płotki się robiło. Tak, dobrze. Dobra, tyle mi powinno starczyć. Dobra. I teraz idziemy po krówki. O, tutaj są mopki jakieś. Z tego co słyszę. Wow, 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 dobra, dobra, dobra. Chciałem tam wchodzić za dużo szkieletów. Trochę, okej. Jak ktoś się tu znalazł? Wracaj. A tak w ogóle to domek zrobiłem na live'ie. Jak ktoś nie widział, to polecam obejrzeć. Sobie budowałem. I jeszcze zrobiłem, ogarnąłem profesję villagerowi na live'ie. Tak to poza tym to dużo nie zrobiłem. Nie zrobiłem żadnego upgrade'u zbrojki, jak było na miniaturce, no nie udało się. Miałem plan zrobienia domku, ale no przedłużyło się to strasznie. No niestety. Dobra, teraz chodźmy po te krówki. Tylko gdzie one mogą być? Może na tej polance tutaj gdzieś. Kto wie. <clears throat> Tam jakiś konik. Kolejny koń. Kolejny koń. Ale krów żadnych nie widzę. Tu jakieś kurczaczki. Tam jakiś osiołek. Ale gdzie może być jakiś koń? Krówka. To znaczy dwie, bo jedna mi tak naprawdę jest po nic. Siemano, kotełku. Gdzie mogą być krówki? Siemano, Stefan. Jak tam życie? A widzę, że masz kolegę. Bronię was Iron Golem. Dzień dobry.
Halo, no gdzie mogą być krówki? Krówki, krówki, gdzie możecie wy być? Kurde, żadnych krów nie ma nigdzie. Może tu jakieś będą w lasku? No, z tego co widzę, to tak średnio. Tak średnio bym powiedział. O kurde. Tu chyba byłem, coś mi się tak zdaje. To mogę się tylko zdawać. Nie, jednak chyba nie byłem. Czy nie wykopane żelazo? Albo po prostu minąłem to żelazo. No, wszystkie są zwierzęta oprócz krów, jak na złość. Nie ma ani jednej krowy, no. Jest osiołek, są kury, są świnki, tam była owieczka, ale krów żadnych nie ma. Co jest nie tak? Wszystkie się obraziły na mnie, czy co? O, jest pierwsza! No, nie gadaj, że jesteś tutaj sama. To znaczy tak czy nie, bo nie znam krowiego. O nie, no. No nie gadaj, no. Ta krówka jest sama, najgorzej. A taka jedna krówka to mi po nic tak naprawdę. Kurde, nie chcę też tak daleko odchodzić. O! Czy tam była krówka druga? Nie, zdawało mi się tylko. Niestety. Nie, no żadnych krów nie ma. Kurde. Czemu tutaj się żadne krówki nie chcą zrespić? Dobra, jeszcze pójdę w tamtą stronę. To może tam będzie. No są konie. Jest... Nie, no tutaj nie ma. Na tamtych skalistych wyspach to wątpię, żeby były krowy. O, żelazo nawet nie widziałem. Teraz się skapnąłem. Dobra. No owieczka. Owieczko. Czemu nie jesteś krówką, owieczka? Wow. Siemano, osiołku. Widzę, że sobie czyścisz kopytka. O, dorsze. Dorsze, powiedzcie, gdzie są krówki jakieś. Chyba nie wiecie. No nie, nie wiedzą. A powoli noc się robi. Najgorsze. A w nocy ich nie chcę prowadzić. Nie no, dobra, czekaj.
Nie ma żadnych krówek. Kurde. Dlaczego? Wzięły i uciekły wszystkie. Tylko tamta jedna, no ale co mi ta jedna jednak. Dużo mi ta jedna nie daje. No. Kurde. To może jakaś krówka, halo. Czemu żadnej nie ma? No to tu już byłem. To tutaj nie mam co drugi raz iść jednak. Ała. No nie ma, no. Wzięły i wszystkie przede mną uciekły. Najgorzej. Najgorzej. <clears throat> Nie no, żadnych krów w okolicy nie ma, no. Wszystkie są zwierzęta, ale krów nie ma. Jak na złość. Siemano. Siemano. Byłam na ile. Kurde. W Netherze wątpię, żeby krowy były. No ale kto wie, może są. No ale nie wiem, <laughs> nie chce mi się do Netheru iść, żeby krów szukać. Jakaś świnka. No tam muszą być, no innego wyjścia nie ma. Tu muszą być, no.
Najwyżej po prostu z nimi przepłynę. Chociaż żebym wiedział, że tu są. Ale tylko tak na wybrzeżu. Jak będą gdzieś dalej, to walę, bo to nie ma sensu. O, są jakieś zwierzęta. Co jest? Druga wioska, ej! Wytyfy? Nawet nie wiedziałem. To dobrze, że tu poszłem. Że tak obok siebie dwie wioski? Ciekawie. Oj! Aha, bo to jest ten wiśniowy biom, dobra, to ja tam przecież byłem. Okej, to się pójdę, tu prześpię. Skoro już jestem. Okej. O, są villagerzy. Kowal, kowal! Chyba. Nie, zdawało mi się, szkoda. Mają sianko, mają iron golema. Mają tego typa. Ale nie gadaj, że nie ma żadnego domku ze skrzynką. Nie. Nie gadaj, że są same zwykłe. I tylko jeden kościół. Nie, dobra, jest ze skrzynką jakiś. Siemano. O, ziemniaki macie i chlebcia. Trochę, dobra. Dzięks. <clears throat> O, tu są krowy! Dobra, mamy to. Trochę daleko, ale spróbuję jakoś dojść. Jol, fajne w ogóle tutaj mają. Fajne miejsce sobie wybrali. Na wioskę, to muszę przyznać. Ło, 4 krówki, dobra, chodź. No chodźcie, dobra. Teraz F5, żebym widział je. Dobra, chodźcie. Może jeszcze zdążymy dojść. Ty, świnko, z nami idziesz? No, idziemy, idziemy. Gęsiego. No gęsiego, kurde, mówię. No, nie mogę. Nie rozumiem. Ups, zapomniałem, że muszę mieć pszenicę. Patrzcie. Pszenica. Wezmę sobie do drugiej ręki po prostu. Okej. Tak będzie łatwiej. Dobra. Chodźcie, chodźcie. No, no, no. Dawajcie, dawajcie. Chodźcie. A tam są jeszcze owce, ale owce mnie nie interesują. A tu jakaś trzcina jest, ale trzcin to mam aż za dużo.
Ja myślałem, że to owca za mną idzie, ale jednak nie. No chodźcie. Ej, do wody. Jak on wolno płynie, przecież my będziemy godzinę płynąć. Jakby jeszcze ten, linę, chociaż dwie, to jeszcze by nie było problemu, kurde, ale kurde, że oni tak godzinę płyną jeden blok. Co to utopielec? Nie nazywało mi się to dobrze. Nie chcę mieć problemu z nimi, jeszcze z krowami. No nie, no słyszę jakiegoś dziada. Ałano, kurde, nie umiem się bić na F5. Dobra, chyba się nauczyłem. Z utopielcami. <laughs> To jest ten mały, no. Te małe ale. Ja nie mogę, no szybciej, błagam was. Zaraz noc będzie. Kurde. No chodźcie, chodźcie. Chodźcie, krówcie, chodźcie. No dawajcie, dawajcie. No jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jeszcze trochę. I będzie w sumie pod górkę. Ale jak wejdziemy na górkę, to już będzie z górki. Mówię wam. Naprawdę. Nie żartuję. Dobra, chodźcie. Dobra, jest, dobra. Teraz pod górkę tylko wejdziemy. Krówki. Wy moje. Chodźcie tutaj. O właśnie, gęsiego, gęsiego. Tam jakiś creeper i szkielet. Ale na szczęście mnie nie widzą. Chodźcie, chodźcie, krówki. Teraz tam. Dawajcie, dawajcie. O, już powoli widać. A i wczoraj nie było odcinka, no bo jednak live'a robiłem, to po co miałem robić odcinek, skoro był live.
I chyba będę robił live częściej, tak co tydzień, co dwa. Ale to tylko jak chcecie. Piszcie w komentarzach, czy chcecie live'y. To sobie... To oczywiście jak będziecie chcieli, to mogę zacząć robić, to mogę robić live'y. Jak będziecie chcieli. Teraz z tego co widzę, to ten domek to jak jest to tam te wykończenie już wam pokażę lepiej. Jak jest o to różowe, to powinno być zwykłe dębowe moim zdaniem, to by bardziej pasowało. Chodźcie tu może, żeby się wam nic nie stało. Się da. No kurde, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. O, dobra. Chodź. Dobra. Chociaż może lepiej z tej strony zrobić tutaj płotek. Właśnie, no kurde. Za szybko. Dobra. Bo tu jednak jest więcej miejsca. Nie tak. Okej, dobra. Okej, tak. Chociaż może nie, większe zróbmy. Większe to zróbmy. Nie mieli tak mało miejsca. O, gdzieś tak. Już mam trochę tych płotków jednak. Kurde, chodźcie. O, tak. Pyk. Okej. Macie? Dobra. To mogę dać do drugiej łapki. I teraz potrzebuję... Co ja chciałem teraz? A, wełnę. Właśnie, mam na szczęście wełny trochę. To zrobię dywaniki. Cyk. Jakbym nie miał wełny, to bym najwyżej trapdory zrobił, bo trapdorami też się da. Okej, tu. Tu. I tu. Dobra. Która? A, dobra. A więc widzowie, ja już będę się z wami żegnał i co jeszcze mogę powiedzieć. Hej!